Witam serdecznie, ja jestem Agnes, a wy oglądacie Assassin's Creed Shadows. Omi, kontynuacja łowów. Łowy na Shinbakufu trwają. 5 członków organizacji poległo i zaczyna ona słabnąć. Już okej?
That was fun! Everything's ready. Better head to Shiotsu and meet with our league.
Jak tam? W sumie wszystkiego chyba nie zebrałam. A jak się tam pali, to może dajmy sobie spokój. Kolejne zadanie to zdemaskowanie koła. Przegrupuj się w umówionym miejscu. A jakie mamy tutaj wskazówki do zadania? Jest w Omi, jest we wschodnim Shiotsu, jest wewnątrz miejskiego szramu. Shiotsu jest tutaj, czyli na terenie, którego nie udało nam się jeszcze odkryć. I myślę, że to jest idealny pretekst do tego, abyśmy ten teren odkryli. Także plan, myślę, będzie taki. Spotkamy się w tej okolicy, czyli przejdziemy tą dłuższą trasę, przy okazji odwiedzając co ciekawsze tutaj punkty, które mogą nas zainteresować. Potem do Shiotsu, tutaj punktu obserwacyjnego. Tutaj możemy się zatrzymać i może przy okazji poszukać jakichś wskazówek. Jeśli nie, to po prostu wyślemy zwiadowcę, aby znalazł za nas zadanie, które tutaj jest do zrobienia.
If the Daikan wants 5,000 koku, then the Daikan gets 5,000 koku, understand?
But we don't even have enough land in the domain to produce that rice.
Is that my problem or yours? Maybe if you spent as much time tilling as you did yapping, you'd get it done.
Nie planowałam się tutaj zatrzymać, ale mieliśmy rozmowę, więc Może chcielibyście ją usłyszeć. Tu już tutaj jest kolejna, o proszę.
Water. Please. I can't go on.
Get up! If the Daikan's men see you like this, it's over for both of us.
Nie dzieje się tutaj dobrze. To na pewno. Czy tutaj jeszcze jakaś rozmowa może się wywiązać? Oj. Teraz. Okolicy nie widać, co nie znaczy, że jeszcze gdzieś nam się nie uda. Oj, przepraszam, kogoś podsłuchać. Ale teraz lecimy odwiedzać teren, których jeszcze nie widzieliśmy. Zatrzymajmy się na chwilę w tym pośpiechu. Złóżmy ofiarę. Spójrzmy na mapę. No na razie nic tutaj nie widać. Dopiero tutaj pojawia się jakiś znak zapytania, ale momencik. My tutaj mamy punkt obserwacyjny. Tu są wybrzeża Takashimy. Aktywność dla nas akurat. Więc dobrze się składam. Daleko, no jest to jeszcze kawałek. Może jakoś na skróty pojedziemy. Chociaż wiadomo, jak to z tymi skrótami wychodzimy. Nie zawsze dobrze.
Ale jak tutaj jest ładnie. Nie, naprawdę, ja będę to powtarzać do końca, myślę, tej serii na kanale, bo no nie potrafię nie, jak mi się coś podoba, to wiecie, że muszę na to zwrócić uwagę. Czy my się tam jakoś dostaniemy? O proszę. Klucze tutaj są. Pokażę wam oczywiście w jakim dokładnie miejscu. Tutaj. Możemy sobie je zabrać. I teraz jak ja się tam dostanę w ciąg dalszy? Pewnie jest tu jakieś wejście konkretne. Mamy tu jakąś skrzyneczkę, czyżby? Zanurkujmy. Potajemne tanto ranienia. Mamy w ogóle dużo punktów, umiejętności jeszcze do wydania. 8? Tak kojarzę. W sumie patrzę, może jakoś tędy? Nie. Tędy, o. Wygląda jak dobre miejsce. Nie. Próbujemy dalej. Wejście tutaj. Mogłoby tak być. Chyba jesteśmy na dobrej drodze. Zdecydowanie wygląda to jak droga na górę. Byle nie spaść. W takim razie chyba tędy. Mamy główną w ogóle ścieżkę. Aż muszę sprawdzić, ona jest tutaj. Widzimy ją? To też jest jakaś ścieżka? Czyżby czekała na nas skrzyneczka z pięknym podarunkiem?
Tak mi się zdaje. Ale podoba mi się, jak jest to zrobione. Chociaż nie zawsze jest właśnie łatwo znaleźć tą drogę na górę. Ale o to tutaj chodzi. Gdyby było za łatwo, to nie byłoby tak fajnie. Czuć tą wysokość, że jesteśmy po prostu coraz wyżej i wyżej. Ale jakie będą widoki już za chwilę, to będzie największa po prostu nagroda. Oczywiście mam wiele dróg. Tutaj też można było od innej strony zawitać. Zabierz. Pełne drzewo kamforowe. Tylko wyjdziesz mi stąd? Dobrze. Jeszcze coś? W pobliżu chyba nic ciekawego nie ma. Pomodlić się nie możemy. To do góry. Wskakujemy. Szczyt góry po prostu. Możemy się rozejrzeć po najbliższej okolicy. Oczywiście. Tutaj coś mamy. Niech całą tą drogę ładnie widać. No mamy trochę nawet tego zasięgu. Ale tutaj jest Wakasa. To jeszcze nie teraz. A w pobliżu... No tutaj raczej się nie spodziewałam niczego ciekawego, ale mamy właśnie tutaj. Miejmy sobie na razie.
Czyli trzeba by się było dostać na tą ścieżkę tutaj. Ona by nas już tam ładnie poprowadziła. Zaznaczyłam sobie ją właśnie, żeby przez przypadek nie zeskoczyć. Bo wtedy, no, byłoby trochę powrotu. A po co? Mam już blisko zadanie. Nie ma chyba nikogo po drodze, kto by chciał do nas zagadać. Zobaczymy też tą ścieżkę od drugiej strony. Mamy tutaj jakoś wjechać? Okej, tu jest kolejna ścieżka. Czy to jest tutaj czy niżej? Tutaj. Trzeba uważać. No jesteśmy w odpowiednim miejscu. Co nam dzisiaj ciekawego powiesz, Naoe?
I wield my blade with loyalty to my resolve.
Czyli nie mamy również żadnego zadania. Szkoda. Nie powiem, liczyłam, że jakieś zadanie w końcu się powtórzy. Ale stąd też mam piękny widok. Wow. Robi wrażenie.
Czyli jesteśmy dokładnie w tym miejscu. Mamy dwie drogi, ale jak jesteśmy już tutaj, to możemy przejść sobie jakoś tutaj. Myślę, jak ta droga prowadzi. No dobra, możemy sobie przejść sobie. Możliwe, że trochę się poturbujemy. Nawet na pewno. Wow! Zdecydowanie to nie taka droga. Powinna być, ale nie, to nie tędy. No ewidentnie. Jakoś może tak o boczkiem będzie ciekawiej. Rozsądniej, chociaż tutaj też są krzaczki. A przejedziemy się. Jesteśmy już w sumie na miejscu. Tędy możemy sobie również przejść. Się rozglądam, czy nic tam ciekawego nie ma. Ale chyba nie. A wy to tak sobie stoicie, bo czatujecie na mnie, czy tak sobie tylko stoicie? Bo nie wiem, mam się szykować do bitki? Chyba nie. Jeszcze na chwileczkę. No dobrze. Myślę, że w takim razie wybierzemy tą trasę do Shiotsu. Ale najpierw zlokalizujemy handlarza, bo mam też takie zadanko. I możemy ruszać.
That's odd.
Tak nas tutaj gonili, ale nie bawimy się z nimi tym razem. Mamy tutaj ciekawsze rzeczy do roboty. Nadrzeczne Hatago. Dzień dobry.
Please have a look.
Jasne. Najpierw to rzuć pani okiem na nasz towar. Ale my nie potrzebujemy na razie nic takiego pilnego. Prócz pieniędzy na kakuregi. Dziękuję.
You will return, I know it.
Możliwe. Nie powiem, że nie. Mamy tutaj interesujący nas punkt obserwacyjny, chyba że okaże się znowu, że mamy zamek. Ale nie wydaje mi się. Oczywiście, że nie. Nic na to nie wskazywało w sumie. Ale nigdy nie wiadomo. Teraz musimy tam wejść. Spinaczek tutaj całkiem sporo mamy. A pewnie lepsza droga znowu gdzieś tu na nas czeka. O proszę. Szram Psiotsu. Czyli w sumie zadanie samo nam się rozwiązało. Poniekąd. O, proszę. Czyżby się nam pokazało w ogóle? Chyba tak. Także zwiadowca nawet nie był nam potrzebny. Sami daliśmy radę to rozwiązać zagadkę. Ale najpierw jeszcze wyżej wejdźmy i spójrzmy z innej perspektywy.
Punkt widokowy zaliczony. Szybki podgląd okolicy. Nieodkryta lokacja w pobliżu i ją ominęłam. Mamy tu też kakuregę. Proszę, jak ładnie wodospad wygląda. Jeden, drugi. Cudnie. Spójrzmy najpierw jednak po to przyszliśmy na zadanie. Już was nie rozpraszam. No leć, kochana. Nie ma co czekać, bo zadanie nam jeszcze ucieknie i co wtedy zrobimy?
My kunai. That's cute, Yasuke. I'll wait for him.
We still do not have a name for whoever's behind the mask.
No, but they are gathering at an inn right here in Shiotsu. I'll look for it.
And I will search the harbor for their ship, a luxury barge.
All right, I'm off.
I will meet you later.
Got to find the inn where these corrupt tax collectors are staying. Should be right here in Shiotsu.
Byliśmy jako Naoe, więc przy niej zostaniemy. Ale może zanim udamy się na poważną tutaj misję, trzeba by tutaj nasze punkty mistrzostwa wykorzystać. W ogóle co z ekwipunkiem? Są tutaj zdecydowanie lepsze statystyki. To mi też przypomina, że powinniśmy odwiedzić naszą kryjówkę i w końcu ulepszyć kuźnię. Plus 4% do przyrostu przypadłości, gdy masz pełne zdrowie. Kurczę, przydałyby się lepsze tutaj nam te statystyki, no. Kusarigama.
Jest ten zew pustki. Plus 1%, plus 1 do szans na zadanie obrażeń krytycznych kolejnymi ciosami. No to jest tak, że w sumie nie wiadomo, czy zmieniać, czy jednak zostać przy tym, co już tutaj było. No tu na pewno nie będę zmieniać mimo wszystko. Mam ochotę zostać sobie przy tym stroju uczennicy asasynów. Chociaż nie wiem, czy jest to dobra opcja, ale na razie niech tak będzie. Mamy teraz 8 punktów do wydania i myślę, że zobaczymy się za chwilę. Punkty mistrzostwa zostały wydane. Mamy teraz udoskonalone dwie umiejętności. Jeśli chodzi o katanę, tutaj było wypatroszenie i mamy różnicę klas dodatkowo. Wypatroszenie wywiera teraz pełen wpływ na dużych przeciwników. Pojawiła nam się też następna ranga. Obrażenia zadawane wypatroszeniem wzrastają o 40%, ale to sobie już udoskonalimy następnym razem, jak zdobędziemy jeden punkt mistrzostwa. Dalej jeszcze asasyn i tutaj ukryte ostrze i umiejętność dłoń niosąca credo. Widzący atak Naoe, przeciwnicy nie mogą teraz uniemożliwić jej użycia ukrytego ostrza. Myślę, że wielokrotnie widzieliśmy, jak przeciwnicy nie pozwolili nam użyć naszej umiejętności, bo ukryte ostrze zostało odpychane. A teraz już nie będzie tak łatwo.